Siemano kolano, dzisiaj dzień rozprawy Noobka. Noobek będzie posądzony, osądzony przez najwyższy sąd Wojanowic. Tam jest ten sąd nasz piękny, w którym będzie dzisiejsza rozprawa. Noobek cały czas jest w więzieniu. My zaraz idziemy do Kati. Kati sobie tam widziałem, że jakieś podlewa roślinki, więc fajnie, bo dobrze się bawi. A Noobek nie będzie się dobrze bawił. Przygotowałem już wasze komentarze. Jest grubo, powiem wam szczerze. Więcej osób chyba chce, żeby Noobek opuścił Wojanowice. No, zobaczymy, jak to wyjdzie na rozprawie. Wszystko się może wydarzyć. Idziemy teraz po Kati. Oczywiście zapraszam do sklepu wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie. Kiedyś byłem smutny, ale teraz jestem wesoły, bo na Wojan Shop są super rzeczy. O, Kati, bam, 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 bam.
Halo?
Siema.
Ej, masz może nasiona?
Nasiona, nie, ale mam to ohydne coś.
Nie chcę, nie, już mam dość dirta, już mam dość.
Mam od Nubka mam pełno, skonfiskowałem mu też jego broń i wszystko i mam teraz pełno. O, widzę, że siejesz, naprawiasz.
Już mam dość dirta. No w końcu muszę naprawić ten ogródek, wy go tak zniszczyliście, że masakra, co to?
Co? Ja tutaj nawet nie dotykałem tego.
Ale co to jest w ogóle za płot? Czemu to był jakiś koń wcześniej? Ja go tutaj nie stawiałam.
Tutaj był koń?
No.
No widzisz, koń Rafał. Słuchaj, dziś jest dzień rozprawy Noobka.
W końcu, mam nadzieję, że normalnie go tam rozprawimy.
Rozprawimy go.
Za to, że mnie porwał.
Idę, chodźmy sprawdzić, Kasia, sąd na początku. Czy jest gotowy sąd na przyjęcie tego dzbana, bo wiesz, on może odwalić jakieś różne rzeczy. Dobra, wydaje mi się, że on stąd nie ucieknie, nie będzie w stanie. Noobek nie potrafi takich rzeczy. Dobra, ty będziesz jako świadek tutaj, ja będę tutaj go sądził. Tam mamy świadka villagera, który wszystko też widział. No i git, no i git. Tutaj mamy golema ochroniarza. Jesteśmy przygotowani, możemy pójść po naszego więźnia. <laughs> Haha.
Idziemy. Trzeba go jakoś tak zrobić, żeby nie uciekł, nie?
Idzie. No właśnie, to, ale nie no, słuchaj, jeżeli ucieknie, no to a wyrok będzie już wydany, co nie? I już będzie koniec Noobka. Więc tak, Noobek jest tam, w więzieniu. Idziemy teraz czym prędzej po niego. Widzowie, mam nadzieję, że tu wszystko się zaraz wyjaśni. Opa, jest tam więzienie. Troszkę ja poprawiłem to więzionko, żeby lepiej wyglądało. O, patrz, on coś tutaj robi.
Wow! Czemu takie ładne?
Co on tutaj robi? Spójrz, spójrz, spójrz. Stoi w kącie, chyba jest mu smutno. Ha? Stoi
Nubie!
Tu jest dzban, widzicie widzowie. <laughs> Noobek, ty opanuj się, oszalałeś?
<laughs>
Daj mi dirta, proszę.
A, bo jesteś już ten, na punkcie Dirta oszalałeś.
No, patrz, ile tu jest dirta wokół mnie, ja nie mogę nic wziąć.
Zobacz co mam, zobacz co mam!
No nie możesz.
Wypuścisz?
Ja też mam Dirta.
Daj dirta!
Zobacz, zobacz, Noobek.
Dobra, wszystko rozwalam. Nie, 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 nie.
No to ci nie pomaga za bardzo, Noobek, w zostaniu na Wojanowicach, wiesz? Patrz.
No proszę.
Piu. Nie, nie.
O, nie!
<laughs>
<laughs> No dobra, Kati, dodaj.
Jak zwykle Noobek dzban.
Nie.
Słuchaj, Noobek,
A mogę zalełko?
Nie.
żadnego żarełka nie możesz, ponieważ jesteś głodującym nubkiem. Słuchaj, koniec zabawy. Jest teraz rozprawa. Dostałem już, zebrałem komentarze widzów. Idziesz do sądu.
Do sądu?
Bambusie. Chodź.
Tak.
Jeżeli spróbujesz uciec, to od razu wywalamy cię z Wojanowic, więc lepiej nie próbuj.
O, no nie. Dobra, a mogę tylko to zmienić?
Chodź. Nie!
Nie.
Nubek! Aaaa!
No proszę, nie jestem cpanem.
Nie jesteś dzbanem, idziemy stąd.
Jesteś! To jest kara dla ciebie. Idziemy, Nubek. Musisz bardzo...
Dobra, o, świnka.
Nie! Nubek, dobra.
Nie zabijaj świnki.
Ale godny jestem, zalełko chcę. Dawaj
To już jest
Nie zabijaj
zalełko.
koniec, Nubek.
Au.
świnki.
To już jest koniec.
Nie, nie, dobra, idę już.
Uwaga, wyrzucam cię teraz z Wojanowic.
Nie, nie, już idziemy. Chodź, dawaj, idziemy. La, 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 idziemy.
Na pewno ogarnąłeś się? Na pewno?
Tak, a mogę jedzonko, zalełko?
No dobra, trzymaj, żebyś mógł się wytłumaczyć nam tutaj.
Masz tu ziemniaka.
A chociaż jednego dilta chociaż.
Ale...
Mogę wziąć stąd?
Czy ty jesteś, to dobrze czujesz? Idziesz do więzienia, chodź.
Stąd. Mogę wziąć stąd?
Nie! Nie możesz.
Nubek!
Dobra, już.
Jak teraz nie pójdziesz i ja idę szybko. Jak tutaj nie dojdziesz w ciągu 5 sekund do sądu, to cię wyrzucamy.
O! Do domu? Do domu mam iść?
5, 4,
Do sądu.
O, idę! A gdzie jest sąd?
3,
Co to jest sąd?
Tutaj.
2, 1.
Dobra, idę! Jeden!
Dobra.
Jestem!
Chodź tutaj. Teraz jak tutaj wejdziesz, to już nie będziesz mógł stąd wyjść. To jest miejsce dla ciebie.
Idź tam.
Miejsce dla więźnia.
Idź tam.
Skąd?
Nubek. Tutaj, tutaj. Zapraszam.
Siłą mnie tam wsadźcie, ja sam nie pójdę.
No, pa, siłą, dobra.
<laughs> No nie.
I nie możesz stąd wyjść.
Zobacz.
Nie ma opcji, że stąd wyjdziesz.
Zobacz, co ja mam.
I co tutaj, co teraz?
<laughs> Dobra, teraz będzie rozprawa. Czas na rozprawę.
Co tam stoi?
Uwaga! No, tam jest świadek numer 1. W sensie tutaj, nie, tutaj jest świadek numer 1, a tam jest świadek numer 2.
Aha.
On też widział, jak ukradłeś, zabrałeś Kati. Był tego świadkiem.
Nie! Nie zabrałem cię, Kati!
Nupciu, nupciu, pupciu.
Co?
Powiedz swoje imię i nazwisko.
Popciu, popciu.
<laughs> Dobra, zgadza się.
<laughs>
<laughs> Czy ty, nupciu, pupciu, jesteś tym, który przyznaje się do winy i zabrał Kati bezpodstawnie z Wojanowic?
Nie.
Okej, dobra, to czy ty kłamiesz teraz w tym momencie?
Tak. Nie!
<laughs> Przyznaj.
Nie! Nie kłamię.
Dobra, Nubek, masz mówić prawdę i tylko prawdę.
Nie, nie.
Jakiekolwiek kłamstwo zostanie zużyte przeciwko tobie w toalecie. Spuszczone razem z tobą.
Nie.
Normalnie.
No dobra, nic nie zrobiłem. Chciałem tylko zrobić dla żartów. No.
Zaczynamy. Słuchaj. Kati, jesteś świadkiem numer 1. Powiedz proszę, co się tobie wydarzyło.
Także już wszystko opowiadam, słuchajcie. Pewnego dnia, smutny dzień.
No.
Przyszedł do mnie noobek i powiedział...
Co ty?
Czy to jest ten tutaj Nubek, który stoi tutaj?
Tak, tak, to jest ten nubcio pupcio.
Nie ja!
Dobra, wiemy dokładnie już kto. I co dalej, Kasiu?
I
Nie kłam, to będzie w więzieniu. Wsadź ją do więzienia, Wojan!
Ty nie kłam, Nubek!
Wsadź ją do więzienia!
Ty nie kłam, Nubek!
I kazał mi iść za sobą, ponieważ
Co dalej, Katiano Bambano? No.
Wsadź ją do więzienia!
powiedział, że spali Wojanowice, jak nie pójdę.
<gasps> O!
Nie, nie, nieprawda!
Nubek!
A później, jeszcze później, jak przyszliśmy Katilandię i powiedział, jeśli nie pójdziesz za mną, to spalę też Katilandię.
<gasps>
Nieprawda, panie burmistrzu, nieprawda! Nieprawda!
Dobra, pytam się świadka numer 2, czy to jest prawda? Świadku, świadku, proszę powiedzieć, czy to jest prawda.
Nie, nie jest. Nie, nie jest prawda.
Tak, to jest prawda.
Nie.
Widziałeś?
Nie!
Powiedział, że to jest prawda też.
No nie, no nieprawda tak naprawdę.
Nubek, czy przyznajesz się do zarzuconych czynów? Uwierz, kłamstwo wyjdzie na jaw i będzie kara jeszcze gorsza.
A jak powiem nie, to co?
No to od razu cię wywalamy z Wojanowic, bo kłamiesz bezczelnie.
A jak powiem tak?
Jak powiesz tak, to rozprawa toczy się dalej.
Ale musisz sam zadecydować, musisz sam zadecydować.
No właśnie, czy to ty dopuściłeś się tych rzeczy? Przyznajesz się do winy?
Nie.
No, dobra, to wyrzucamy cię!
Wydalony, wydalony.
No nie!
Koniec!
<laughs> Dobra, przyznaję się. To byłem ja.
Przyznajesz się?
Tak, bo bardzo byłem taki, nie wiem. Nie wiem czy...
Ty nie umiesz tego otwierać, nie masz kluczy.
Co?
<laughs> No nie, nie da się, Nubek, nie możesz.
To można otworzyć? Jak to się otwiera?
Tylko ja mogę i Kati.
Czekaj, bo tak już chyba otworzyłem.
Nie, nie, ty nie otworzyłeś tego, nie potrafisz.
Jak? Otwórz to!
Już zapomniałeś o tym, jak się to otwiera. Nubek, opanuj się, bo zaraz wezwę tutaj ochroniarza. Dobra, ochroniarz, idę po niego. Zobacz, jaki on jest ogromny i umieśniony. Widzisz?
O cholera.
Widzisz?
Nie!
<laughs>
Nie! Jaki duży!
No właśnie, więc nie chcesz go podpuszczać, słuchaj, Nubek.
Nie chcę! Nie chcę!
Okej, więc wszystko mamy nagrane, to ty to zrobiłeś, mamy to już ustalone.
Trzymaj!
Teraz tak. Przeczytam ci, Nubek, komentarze widzów, tobie oraz tutaj świadkowi numer 1 oraz świadkowi numer 2.
Winny.
My wszyscy tutaj będziemy musieli zdecydować ostatecznie. Zaczynam.
Winny, porwał mnie, winny.
No nie no, widzowie, ja jestem dobry tak naprawdę, proszę, nie róbcie mi tego, proszę.
Chciał spalić Wojanowice, pamiętajcie.
Tak, i dał ci całusa.
I Katilandię.
Cmoknął cię. Bez pozwolenia.
Tak, smoknął mnie bez pozwolenia.
Nie, Nubek, przestań! Ohyda! Ble, ble.
Ba, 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 no, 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 ma, ma, ma.
Dobra, Nubek, koniec. Zaczynam czytać komentarze widzów. Uwaga!
No.
Paula 123 napisała: ja bym Nubka wywaliła z Wojanowic i bym go tam nie wpuściła nigdy więcej.
Co? <laughs> Nie! Nie, proszę.
No i jak się odniesiesz do tego zarzutu Pauli, że...
Pala, Pala, ja będę dobry będę.
No nie wiem, czy Paula ci uwierzy, słuchaj, my też nie wiemy, czy ci zaufać.
Będę dobry.
Ja ci nie
Czytam dalej.
Wszyscy love Paula.
wierzę, Nubek, porwałeś mnie.
Czytam, <laughs> wszyscy na Paulę. Czytam dalej. I komentarze widzów. Daimondo napisał: tylko nie wojna z Nubkiem, tylko nie to. Czyli Daimondo nie chce wojny z Nubkiem.
Nie! Nie, ja nie mam żadnej wojny z nikim. Ja lubię Wojana, lubię Kati, lubię Paniona, lubię on, lubię on i
No nie wiem, tym co się wydarzyło, to jest wojna.
Ale chciałeś spalić Wojanowice.
wszystkich. Au! Nie, ona mnie bije na rozprawie, sędzio!
Nawet lubisz on, powiedziałeś. <laughs> No, a słuchaj, to cię tylko lekko dotknęło, nie cmokaj tak, bo co? Dopiero co ją porwałeś, a teraz masz problem, bo cię lekko drasnęła, gościu. Czytam dalej.
Tak, jesteśmy w oficjalnym miejscu, nie można tak.
Czytam dalej komentarz pani Danka N. Co? Tak nie wolno komuś podrywać komuś dziewczynę, bo to niegrzeczne.
No właśnie, to niegrzeczne.
Widzisz? Tak. Uwaga, Kati jest moją dziewczyną, a ty ją poderwałeś. Słuchaj, tak się nie robi. Głupku. Dzbanie.
Chciałem być tylko miły.
Dzban.
Miły? Chciałeś być miły?
Tak.
Podrywając moją dziewczynę? Nie, nie.
Nie, chciałem być tylko miły.
Ale dlaczego?
Dzban, dzban.
Czym myślałeś, że będziesz miły?
Po prostu chciałem być grzeczny.
Grzeczny, podrywając moją dziewczynę i ją, ten...
To może być twoja dziewczyna i moja.
<laughs>
Nie.
Goście...
Au!
Dobra, nie, czytam dalej, bo to jest masakra. Póki co jesteśmy wszyscy na tym ze świadkami, żeby wyrzucić nubka z Wojanowic.
No żartowałem, przecież to był żart. Nie, proszę, no. Nie róbcie tego, proszę się ogarnę.
Czytamy dalej
No.
Wywal go!
komentarze.
Dobra.
Linea napisała: wyrzuć go.
Nie, proszę, nie wyrzucaj Lina.
Betka napisała: weź zrób solo z nubkiem, będzie super. I bardzo mi się to podoba.
<laughs> Dobra. Nie, no ja nie chcę. <laughs> Nie.
<laughs> Tak?
A masz, ty nubie.
No to dawaj teraz, nubek!
Ty nubie. A masz.
Ja! Nie no dobra, ty jesteś za
A masz.
Solo Okati, solo Okati.
słaby. Solo Kati.
Dobra,
Powiem tak, Betka, tutaj wiemy już, kto by wygrał, więc to w ogóle nie ma sensu. Ale czytamy dalej. Alano Kokosz napisał: Kati jest z Wojanem, a Nubek z Nubkową. I teraz bardzo mnie zaciekawił ten komentarz.
Kocham?
Jak to Nubek jest z Nubkową?
Kocham?
Masz jakąś dziewczynę?
Nie, nie.
Nie?
No nie, na pewno nie.
Na pewno nie, bo tutaj Alan napisał, że masz jakąś dziewczynę.
Nie, no Alan nic nie wie. Na pewno nie.
Ona nic nie wie, czy ty ją okłamujesz ją?
Mówię, że Alan nic nie wie.
Ala? Jaka Ala?
Alan!
Alan, aha, Alan. Dobra, czytam dalej.
Wcale nie wie.
Patrycja Sroka napisała: Nubek, zostaw Kati, ona ma chłopaka, czyli Wojana. Zaproście dla Nubka dziewczynę Nubcia.
O.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> Jak na to zareagujesz, Nubek? No, co? No co?
Nic nie powiem.
Nic nie powiesz? Zawstydziłeś się.
Nie.
Słuchaj, co ty myślisz, Kati?
Nie.
Czy myślisz, że Nubek dalej by tak odwalał do ciebie, gdyby poznał nubkową dziewczynę? Nubcie?
No nie wiem, może nie.
Nie. Na pewno nic nie robił Nubek i tak.
Może nie. Odwalałbyś taką manianę, gdybyś poznał jakąś swoją dziewczynę w swoim jakby stylu, jakąś nubkową laskę?
Ale ja nie odwalałem banany.
Odwalałeś manianę.
Odwalałeś manianę fest, gościu.
Nie odwalałem banany!
Odwalałeś banany.
Maniany! Maniany!
Ale te, powiedz, czy odwalałbyś dalej taką manianę? Bo odwalałeś, musisz się przyznać do winy, Nubek. Odwalałeś manianę.
Nie.
Że odwalałbyś dalej nią, gdybyś poznał jakąś ładną inną dziewczynę, nubkową, na przykład taką nubcie, bubcie.
Mówcie, pupcie? Nie!
<laughs> Nie.
Nie, nie.
Nie odwalałbyś już?
Nie.
A przyrzekasz na dirta?
Dilta.
Ta czy nie ta?
Skrzyżowane, a tak.
Okej, przyrzeka. No ja, co ty myślisz, Kati?
Nie mam pojęcia, ale i tak chciał spalić Wojanowice.
Katianoban? No właśnie, i tak chciałem, więc czytamy dalej komentarze. Uwaga! Dalej komentarz mam od pana Dawidka. Daj bana nubkowi, pan Dawidek napisał.
Nie! Tylko nie bana, plisa!
To jest nawet gorsze od wywalenia z Wojanowic, bo zostałbyś totalnie zbanowany, typie.
Patrz! Nie, proszę, ja nie chcę bana, nikt nie chce bana.
Dobra, czytamy dalej.
Please, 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 please.
TJ Bonfire napisał: twoje odcinki są tak cringe. A nie, to nie ten komentarz do tego. <laughs>
<laughs> Wrzuć to. <laughs>
Dobra, dobra, skończyły mi się komentarze, <laughs> koniec. Na podstawie tych komentarzy trzeba podjąć decyzję, co robimy z Nubkiem Bubkiem. <laughs> Co robimy z tobą? Czy zostaniesz wywalony, czy zostaniesz, czy dostaniesz bana? Opinia widzów jest totalnie różna, ale generalnie wszystkie opinie, które przeczytałem, większość przynajmniej, była za tym, żeby cię wywalić.
Nie, proszę, będę grzeczny.
Dwie opinie widzów mnie zainteresowały, a mianowicie...
Mogę zamian, możecie mi zburzyć dom, jak tacy chcecie bardzo.
No ale to nic nie da, ty sobie sam ten dom burzysz, nawet bez naszej pomocy.
Nie, ja bym cię uderzył teraz taką bombę selfowy.
<laughs> Nubek! Słuchaj, opanuj się, bo teraz będzie twój wyrok. Jak się nie będziesz zachowywał, to będzie na nie twoją rękę.
No dobra.
Nubek,
Prosiłbym wysoki sąd o to, żeby mnie ułaskawić i żeby był wolnym człowiekiem na Wojanowicach. Nie będę już nic robił innego, przecież nie chciałem spać w Wojanowie, nie tykałem twojej dziewczyny Kati.
Narada.
Ale ty znowu kłamiesz, jak nie tykałeś? Cmoknąłeś ją bez pozwolenia.
Nie, prawie nie. Nie, bo ja
Narada.
Narada, dobra.
plułem wtedy.
Nubek, zostań tutaj. Ale to zostań, jak spróbujesz się stąd ruszyć, to nasz golem cię rozwali.
No dobra.
My idziemy na naradę.
O nie. Dobra.
Dobra, dobra, Kati. Co o tym myślisz?
Ja myślę, że źle postąpił.
No, źle, źle.
Bardzo źle, bardzo źle. Ja bym po prostu dała mu największy wymiar kary, ale normalnie, no czasami chyba trzeba dać człowiekowi drugą szansę, nie? Chyba trzeba.
No, trzeba brać poprawkę na to, że to jest malutki nubek, który niczego nie ogarnia. I on...
Nie ma w tym nic złego, że komuś się tak podobał. <laughs>
<laughs> No, a co, Kati, podobało ci się, że nubek cię podrywał? Ha?
Kwiatki mi przynosił. Kiedy mi kwiatki przynosiłeś ostatnio?
<laughs> O, kurczę, widzowie. Dobra, ja chyba muszę...
Nie no, żartuję, żartuję. Nie, nie podobało mi się to, bo mnie porwał i chciał spalić Wojanowice i Katilandię.
No właśnie, ja tak nie robię.
Trzeba o tym pamiętać.
Dobra, słuchaj, mnie zaciekawiły dwa komentarze widzów o nubce, o dziewczynie nubka. Co ty na to?
No ciekawe, mi się wydaje, że on może coś ukrywać.
A mi się wydaje, że gdyby on poznał jakąś swoją dziewczynę w swoim stylu, taką nubkową, to by totalnie już nie chciał ciebie podrywać, wiesz, miałby już swoją dziewczynę i odpuściłby.
Bo tak, by miał swoją dziewczynę.
Tak.
No, to by było genialne.
Tylko mamy problem, widzowie, nie mamy tutaj na Wojanowicach żadnej takiej nubkowej dziewczyny. Przynajmniej, no nie wiem, nigdzie nie widziałaś chyba żadnej dziewczyny.
Trzeba będzie taką poszukać.
Trzeba będzie taką poszukać, trzeba będzie coś wymyśleć. No tak, powiem tak, ta rozprawa jest bardziej skomplikowana niż nam się wydaje.
Ja bym mu dała drugą szansę, bo każdy zasługuje, ale trzeba jakby to przemyśleć. Trzeba mu też dać jakąś karę, wiesz, coś musi poczuć, że źle zrobił.
Trzeba przemyśleć. Ale mam pomysł. Kara, ja myślę, że kary już dostał dużo. Ja bym go teraz zamknął znowu w więzieniu. Niech będzie w tym więzieniu. Ale mam pomysł. Przebierzesz się za nubkową dziewczynę. Za nubcie, bubcie.
Ja?
Zmienisz głos swój trochę. I powiesz, że przyszłaś tutaj, że coś tam, poznacie się.
Ale ja już mam dość podrywów noobka.
Ale to będzie tylko na jeden odcinek, a potem znikniesz. I powiesz nubkowi, że ty wrócisz niedługo i w ten sposób nubek będzie czekał na nubcie, pupcie, swoją dziewczynę, wybrankę, będzie czekał na nią i gitara, będzie wszystko ogarnięte.
No nie wiem. Musicie dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie, bo ja nie wiem, nie wiem.
Widzowie, czy to jest dobry pomysł? Dajcie znać na dole w komentarzach, moim zdaniem genialny. Napiszcie, ja myślę, że Nubek, jeżeli pozna swoją wybrankę życia i ta wybranka życia pojedzie na przykład na jakieś wakacje, to Nubek będzie na nią cierpliwie czekał, aż w końcu przyjedzie z powrotem i w ten sposób odczepi się wreszcie od Kati. I taki mały niby prank na Nubku. Tak, to jest genialny chyba pomysł. Ale to widzowie muszą napisać. Wracamy, teraz musimy być ten...
Ale no to musisz mieć jakiś wyrok, nie? Wiesz już wszystko?
Wyrok będzie...
Masz poukładane w głowie?
Tak, ja już mam wyrok.
Dobra, dobra, jak wszystko wiesz, dobra, dobra, to idziemy.
Dobra, Nubku!
Tak.
Przykro nam, mamy przykrą informację.
No nie gadajcie, ze przykro.
Przykra informacja, Nubek.
Ja.
Po głębokiej analizie.
Bardzo przykra, wiesz co, nie. Może powiedz to tak delikatnie, bo to nie jest dobra
A.
Tak, Nubek.
informacja.
Zostajesz skazany na 20 lat więzienia. No. Nie wyrzucamy cię z Wojanowic, nie banujemy cię, ale jesteś skazany na więzienie na 20 lat.
Nie! Uciekłem!
Nubek, nie możesz uciekać, to jest zakazane, bo będziesz miał 30 lat więzienia.
O!
Dobra, masz 21 lat z więzienia za zniszczenie dywaniku.
Nie. No nie, dobra. Nie, już położyłem. Proszę, dobra, ale nie róbcie.
21 lat masz.
Nie, ale Minecraft.
Koniec zabawy, Nubek. Idziemy do więzienia.
Ale...
Idziemy. Idziemy.
No nie, no ale nie chciałem, proszę sądzie. Proszę sądzie.
Musimy ci taki wyrok dać. Nubek, nawet nie próbuj uciec.
Nubek chciał być dobry, Nubek chciał być dobry.
Tak, tak, chciał być, no właśnie.
Porywając mnie i spalając Wojanowice?
A możemy przejść przez mój domek?
Nie, nie.
Proszę, ostatni raz.
Dobra, przejdźmy, zobacz sobie.
No czemu? Nie!
Patrz, co tu piszę. Tutaj, Wojtek.
Co? I love <laughs> Wojtek.
Proszę.
Tak, a ja pamiętam, jak ty mnie traktowałeś jak jak Kati się zauroczyłeś w niej.
No ja cię lubię. A ja mnie.
Tak, tak, idziesz do więzienia, gościu, mam nadzieję, że przemyślisz sobie wszystko w więzieniu, poukładasz sobie to wszystko w swojej małej główce i zrozumiesz, że tak się nie robi po prostu.
Nie.
Tak się nie robi.
A muszę.
Musisz, Nubek, musisz. Raz dziennie będziemy ci przynosić dirta, jeden dirt dziennie. Co z nim zrobisz, to już twoja decyzja. Proszę, możesz zamknąć go, Katiano.
Please. Nie, proszę. Aj. <laughs>
Proszę, jeden dirt.
Aj, deal. O, deal, tak akurat to spoko.
No, i baw się dobrze.
Ale jeden deal.
Dobra, idziemy, Kati.
Proszę, nie wyrzucajcie.
Idziemy. No i w ten sposób Nubek będzie wiedział, że źle zrobił, że jest źle. A my zobaczymy waszą reakcję na dole w komentarzach, czy ten pomysł jest dobry. Subskrybujcie kanał, wyczekujcie odcinka. Zapraszam wojanshop.pl. Takie kozackie koszuleczki są dostępne z Wojan Teamu. Spójrzcie, przepiękne. No i papa, widzowie, papa.
A.